No siema, dzisiaj będzie trochę strasznie, więc jak się boicie, to nie wychodźcie, bo to tylko historyjka, więc S.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Siemandero, to ja, Piotr, w waszej znienawidzonej serii, którą nie wiem czym oglądacie, ale oglądajcie dalej, bo potrzebuję kaski na jedzenie dla Coli, w sensie dla mojego psa. Jak przestaniecie oglądać, to ja nie będę miał pieniędzy, żeby kupić Coli karmę, a wtedy wszyscy wiemy, że nie będzie kolorowo. A propos kaski, jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym wam przedstawić stronę Letyshops. Otóż Letyshops to nic innego jak cashback, ale spytacie mnie...
Piotr, czym jest ten cashback?
<laughs> Już wam tłumaczę, dzieciaczki. Polega to na tym, że kiedy zrobicie zakupy na przykład na Allegro, to Letyshops zwraca wam pewien procencik tych pieniążków, które zapłaciliście, do waszego portfela.
No ale skąd? Jak to pieniądze z zakupów wracają?
No działa to tak, że takie Allegro sobie współpracuje z Letyshops i płaci Letyshops za reklamę, a Letyshops dzieli się pięćdziesiąt pięćdziesiąt z klientem, który skorzystał z ich usług. Wystarczy użyć szybkiej i prostej rejestracji na stronie Letyshops, a potem już nic, tylko robić zakupy. Sklepów jest masa, bo ponad dwa tysiące czterysta. Takich popularnych macie na przykład Allegro, AliExpress, Joom, Booking czy Pyszne kropka p l. A teraz jest jeszcze taki fajny myczek, że co dwa trzy dni w różnych sklepach pojawia się nawet pięcio, a czasami dziesięciokrotny cashback. Czyli przykładowo zamiast dwa procent zwrotu dostaniecie aż dwadzieścia procent.
Ty stary, znalazłem fajną stronę, dwa procent cashbacku mam.
Stary, z Letyshops to ty możesz mieć i nawet dwadzieścia procent cashbacku, a jak będziesz miał szczęście, to możesz mieć i nawet z trzydzieści procent.
Ty serio? To we mi tam podeślij, kurde, linka, to se od razu coś kupię.
Ja dla przykładu dzisiaj chętnie kupię książkę o prawdziwych historiach, bo taką znalazłem. Jest to książka prawdziwej historii o tym, jak wytresować kota, więc zakupmy. Kolejna prawdziwa historia do kolekcji. Więc teraz pozostaje tylko czekać na książkę i zwrot pieniążków z Letyshops. Zwrot dostanę na swoje konto Letyshops, z którego będę mógł wypłacić PayPalem na konto bankowe swoje prawdziwe. Do tego wszystkiego wspaniałe jest to, że Letyshops ma swoją wtyczkę do przeglądarki, która zawsze przypomni wam o cashbacku, jeżeli będzie on dostępny na danej stronie. Tak więc pamiętajcie, wbijajcie do linków w opisie, rejestrujcie się i róbcie zakupy. A przy okazji oszczędzajcie kasę. W końcu każdy z nas lubi kasę. Ale każdy z nas też lubi prawdziwe historie. O nich też nie zapomnieliśmy, więc zapraszam.
Cześć, jestem Greti.
Kto?
Jestem Greti.
Coraz ciekawsze te imiona. Z dnia na dzień zaczynam się bać, co będzie kolejnym razem.
I chcę wam opowiedzieć, jak pokonałam potwora
O, walka z potworem. My często w komentarzach i na premierach też walczymy z potworem i go zwalczamy. Nie spamujcie aż tyle, okej?
w dużym, pustym, ciemnym domu. Najpierw się wam do czegoś przyznam.
Uwaga, uwaga, trzeba zbudować klimat. To na pewno będzie coś bardzo ciekawego, coś bardzo ważnego dla fabuły. Przyzna się do bycia tajnym agentem C I A? A może to ona stworzyła superbohaterów?
Boję się ciemności.
No i tyle montażu w p***u.
Boję się ciemności.
Kurwa!
Może dlatego, że gdy byłam mała, zobaczyłam w telewizji coś strasznego i wyobraźnia zrobiła swoje.
Ja co tydzień widzę coś strasznego. Wasze historie. U mnie jakby wyobraźnia już nawet nie musi działać. Ja po prostu idąc przez ulicę boję się, że pewnego dnia zaatakuje mnie wasza lektorka i zacznie mi szeptać do łóżka. Nie do łóżka, tylko do uszka, że do ucha, tu o.
Ucho, myślnik narząd słuchu występujący jedynie u kręgowców. Kropka. Najbardziej złożone i rozwinięte uszy występują u ssaków. Kropka. Ucho odbiera fale dźwiękowe, przecinek przekształca je w drgania mechaniczne.
To nie jest żadna trauma, ale lubi się przypominać od czasu do czasu.
Widzisz, jak masz dobrze?
To nie jest żadna trauma.
Ty chociaż kurwa traumy nie masz.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Gdy byłam dzieckiem, co wieczór zamykałam drzwi do pokoju, żeby żaden potwór nie mógł wejść. Żeby żaden potwór nie mógł wejść.
To akurat jest głupie. Co jak potwór już jest w środku? W sensie nie spierdolisz, nie ma jak.
Sprawdzałam szafę, żeby się upewnić, że nikogo tam nie ma.
Ona jest jakoś srogo pojebana. W sensie ona jeszcze do szafy zagląda. Jakbym ja był potworem albo disem, to zabicie ciebie byłoby najłatwiejszą rzeczą, którą zrobiłbym w życiu.
Tępe gówno.
A kiedy kładłam się spać, szczelnie owijałam się kołdrą, żeby żaden z nich nie mógł złapać mnie za nogę.
Ja też tak robię, żeby mnie pies nie mógł gryźć. I wiecie co? Gryzie mnie kurwa dwa razy mocniej.
Czasem zbierałam się na odwagę, brałam kij golfowy taty i sprawdzałam, czy pod łóżkiem też nikogo nie ma.
Ty przed chwilą owijałaś się w kołdrę, koleżanko.
Owijałam się kołdrą.
Kolejność ci się powaliła. W sensie pierw sprawdzasz, co jest pod łóżkiem, potem owijasz się w kołdrę, okej? Zresztą, jeżeli ktoś by był pod łóżkiem, to... Jak ciebie jest łatwo zabić, naprawdę.
Całe szczęście nie było, inaczej dawno bym już nie żyła.
<laughs> Faktycznie tak by było.
No i zostawiałam włączoną lampkę nocną.
Wiadomo, jeszcze tylko odkręć wodę w kranie na noc, co by czynsz za tani nie wyszedł za mieszkanie.
Dziś jestem dorosła i nie potrzebuję tego wszystkiego.
Kołdry też nie?
Dalej mam włączoną lampkę nocną. Dalej mam włączoną lampkę nocną. Nie potrzebuję tego wszystkiego.
No kurwa, rzeczywiście.
Ja wiem, że nikogo nie ma w pokoju.
Ja nie byłbym tego taki pewny. Ja na przykład kładąc się do łóżka, zawsze, codziennie mam wrażenie, jakby ktoś był ze mną w pokoju. Może to tylko narzeczona i pies? Aha, chyba tylko oni jednak, no.
Ale gdy tylko zapada zmrok, sypialnia robi się pełna dziwnych stworzeń.
To ty po prostu robisz się bardziej pierdolnięta niż zwyczajnie.
Widzę ich sylwetki przy drzwiach albo ich wystające spod zasłon łapska.
Ja na twoim miejscu odstawiłbym już te grzybki. Ty się za bardzo wkręciłaś. Bardzo za bardzo.
Czuję, że ktoś mnie obserwuje zza drzwi szafy, albo widzę wystające spod łóżka ogromne macki, niczym kraken oplatający statek.
Ona to opowiada z takim entuzjazmem, że ja sam zaczynam wierzyć w to, że jakiś pierdolnięty potwór za mną stoi.
Nie wyjeżdżam na biwaki i nie chodzę na nocne imprezy do znajomych przez moją fobię.
Ja też mam fobię. Na przykład boję się panicznie koni. Tak, koni. I z tego też powodu unikam wszelkiego rodzaju koniopodobne stworzenia. Raz zostałem zmuszony, żeby dotknąć kucyka w zoo. Kucyki są najgorsze, jakby kucykom nigdy nie ufajcie. Ja dotknąłem i się popłakałem. Nie ufajcie kucykom, jakby to są najgroźniejsze potwory, one są najgorsze, dlatego że wydają się słodziutkie, ale jak was ugryzą, umieracie na miejscu.
Nie wiem, czy byłoby im do śmiechu, gdyby widzieli mnie wrzeszczącą ze strachu przed ciemnością.
Ja bym się śmiał, w sensie, ja się nawet teraz śmieję, więc co za różnica.
Byłam nawet u szkolnej psycholog, ale jedyne co poradziła to nie oglądać horrorów, nie grać w straszne gry komputerowe.
I nie oddychać. Wtedy umrzesz i będzie po problemie.
Poradziła, żebym otaczała się pozytywnymi ludźmi. Moi znajomi są pozytywni i weseli, a nauczyciele są uprzejmi.
Jeżeli to są pozytywni znajomi, a to uprzejmi nauczyciele, to ja kurwa jestem zabawny youtuber.
Dodała, żebym wyszła na spacer od czasu do czasu i coś poćwiczyła. Połączyłam te dwie rzeczy i zaczęłam biegać.
Ja też dużo biegam, na przykład do kibla i z powrotem. Jak zginę sobie w takim League of Legends,
No kurwa! Już to na podwórko! No ja p***ę!
to mam około trzydzieści sekund, żeby pobiec do toalety, wysikać się, spuścić wodę, umyć ręce, wrócić tu i grać dalej. Nigdy mi się jeszcze nie udało.
Moje lęki nie wpływały na mnie w żadnym stopniu, więc skupiałam się na niepogłębianiu ich. Skupiałam się na niepogłębianiu ich.
To już jest pojebane. W momencie, kiedy widzisz jakieś duchy, dinozaury i w ogóle inne potwory i to na ciebie nie wpływa, to jest z tobą źle. W sensie, ja rozumiem, że na nią już to bardzo mocno wpłynęło, ale to, że ona jeszcze sypia, to pokczampik dla niej.
Próbowałam kontrolować swoją wyobraźnię, ale kto by pomyślał, że w ciemnościach można stanąć oko w oko z prawdziwym potworem.
No i się wydała to nie żadna Kreti, tylko ryskala Marcysia.
Historia, którą wam opowiem, wydarzyła się chłodnego i wietrznego wieczoru pod koniec jesieni.
Powiedz jeszcze, ile było stopni na dworze, ile spadło liści z drzew i czy kot sąsiada siedział na płocie. To bardzo ważne.
Jeszcze jak.
Zaprosiłam trzy koleżanki na noc, ale każda z nich z niezrozumiałych mi przyczyn odmówiła. Wobec tego zrobiłam sobie kilka kanapeczek na ciepło. Zrobiłam sobie kilka kanapeczek na ciepło.
Czemu zawsze jak się śmieję, to kaszlę? Nie wiem.
Ty, no nie wiem.
Ale wiem, że to zdanie było tak głupie i strasznie mnie rozbawiło, że... Rozumiecie. Miałem robić imprezę, ale nikt nie przyszedł, więc poszedłem sobie opierdolić ciepłe kanapeczki.
Nie potrzeba psychologa, żeby wiedzieć, że gdy za oknem jest ciemno i wiatr szaleje w najlepsze, nie należy oglądać horrorów.
Jak to kurwa nie należy? To jest najlepszy moment na oglądanie horroru, gdy pogoda i atmosfera jest niczym z horroru.
Włączyłam więc sobie pierwsze lepsze romansidło. Nagle prąd wysiadł. Całkowicie.
To nie prąd, to twój stary najebany wrócił do domu.
W jednej chwili wciągnęłam kanapkę, jakby jakiś wygłodniały.
Gdzie na dywan? Gdzie na dywan, kurwa?
To tylko burza, Greti. Wiatr przewrócił linię wysokiego napięcia, za chwilę wszystko wróci do normy.
No jak kurwa przewrócił się słup wysokiego napięcia albo drzewo spadło na linki, to ja bym nie liczył, że wszystko szybko wróci do normy.
Było naprawdę ciemno i moja wyobraźnia zdążyła już stworzyć kilka strasznych historii, ale one nie były prawdziwe.
Tak się składa, że żadne historie, które się pojawiają, pojawiały u was, nie były prawdziwe.
Wtedy usłyszałam jakiś nieludzki dźwięk dochodzący z ogródka.
Mówiłem, że ojciec wrócił.
Jakby drzwi powoli otwierały się i nagle trzasnęły od wiatru.
Kurwa, jakie emocje, Jezu, wybuchy, pościgi, samochody! Co się dzieje?
W tym milczeniu próbowałam pojąć, co właściwie się stało.
Już ci tłumaczę, moja droga. Otóż w momencie, kiedy zawiał mocny wiatr wschodni w drzwi, one otworzyły się i stworzyły kąt prosty między framugą a drzwiami. Niestety zderzenie wiatru wschodniego, który uderzył od zewnątrz wraz z wiatrem wchalnym, halnym, który wydostawał się z domu, ponieważ tam się skumulował, tam było zbiorowisko, przy swoim wiatr powietrze tworzył wiatr i ten wiatr halny uderzył i spotkał się z tym wiatrem wschodnim, to wtedy drzwi stanęły jednak naprzeciwko i zmuszone były do zamknięcia się i stworzenia kąta
Słyszałam, jak pazury tego czegoś drapały o podłogę.
No nie wiem, ona jest po prostu pierdolnięta.
Nagle łoskot! Coś spadło i się stłukło. Coś spadło i się stłukło.
To moje marzenia o lepszym jutrze.
Wydawało się, że to coś szukało czegoś albo kogoś. Na przykład mnie. Na przykład mnie.
Ciebie raczej by nikt nie szukał. Nie masz co się przejmować, pewnie potworek zgłodniał, więc poszedł sobie do lodówki opierdolić jakąś kiełbaskę i tyle.
Weselna kiełbaska, kurde, pyszna.
Próbowałam nie panikować i poruszałam się bezszelestnie.
Lata gry w Metina nie poszły na marne.
Chciałam znaleźć telefon, żeby poświecić latarką i zadzwonić po pomoc, ale zapomniałam, gdzie go zostawiłam.
I właśnie dlatego ma się iPhone'a i włączoną funkcję Siri. Hey Siri! Where are you? I teraz wiem, gdzie mam telefon. Tutaj!
A te odgłosy dochodziły z kuchni. Nie było czasu do namysłu.
Mówiłem, że poszedł do kuchni się nawpierdalać, a ty od razu panikę walisz. Dołączyłabyś do niego, to byś imprezkę miała zamiast koleżanek, to z nim byś sobie ciepłe kanapeczki pojadła.
Na oślep chwyciłam coś ciężkiego, chyba gigantyczny świecznik.
Ale giga świecznik, jakby pokczampik.
Bliska krzyku rzuciłam w ciemność. Jest tam kto?
Nie, nie ma tu nikogo, idź sprawdź w salonie. Lola Les?
Wtedy wrócił prąd i stanęłam twarzą w twarz z potworem z najgorszych koszmarów.
No ale że Dis jej na chatę się włamał?
Później przylatuje smok, który r*** twoją matkę.
No to twistik niezły.
Przede mną siedział szop.
Może jednak nie Dis, ale z twarzy wciąż podobny do Norberta.
Tępe gówno.
Nie pamiętam, kiedy wyszedł z domu, bo dostałam ataku histerycznego śmiechu.
A czy wy spojrzeliście kiedyś swoim lękom prosto w oczy?
Kurwa, a żeby to raz, ja patrzę w każdy piątek i niedzielę, a to oznacza, że pojutrze znów będę na to patrzył. W sensie nie na tą historię, ale na inną, tak samo głupią historię. Ale to nie tylko w tę przyszłą niedzielę, bo też za tydzień, za dwa, za miesiąc, w grudniu, ja p***ole. Nie jest tak łatwo w życiu, no ale cóż poradzić. Pamiętajcie widzowie, że jak się czegoś boicie, to bierzecie do łapy giga świecznik i idziecie się z tym napierdalać. Więc jakby ja też mam lęki, konie, więc ja teraz sobie pójdę zakupić taki giga świecznik do walki z lękami, a dzięki Letyshops będę miał zwrot kaski, więc pamiętajcie, korzystajcie z Letyshops. Wszystkie linki w opisie, rejestrujcie się i kupujcie giga świeczniki, a otrzymacie zwrot kaski. Same korzyści. I giga świecznik, i pieniążki. Do zobaczenia w niedzielę, trzymajcie się i... I po! Zawsze bezpieczny seks, wiesz jak jest. Wchodzę tylko w gumkach, ona prosi, żebym przed nią bez. Po dwóch pocałunkach, suko, weź ze mnie zejdź, no bo jesteś brudna. Ble, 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 ble. Nie chcę złapać gówna.